Halo, halo, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Minecraft. Jak mówiłem, w tym odcinku będziemy bić Ender Dragona. Tak, mam już wszystko przygotowane, przyszedłem tutaj, oczywiście udało mi się dorwać Fantoma, więc wziąłem sobie dwie miksturki powolnego opadania. I tak, mamy tutaj dziesięć oczu kresu. Wszystko wziąłem, tak, mamy łopatę. I co? Lecimy. Pyk, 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 pyk. I ostatnie oko. Otworzyliśmy portal. I tak, moi drodzy, ja się troszeczkę też, by to ująć, ee, może nie stresuję, ale troszeczkę się boję tam wchodzić. I nie wziąłem żadnego budulca. Świetnie. To na razie sobie odłóżmy. Tutaj dajmy tak. Wykop-, wykopmy troszeczkę budulca jeszcze. Tak gdzieś tak. Tak mamy ten kilof. Aby się do wieżyczek podsadzać. Wiem, że będzie ciężko. Znaczy tak średnio na jeże. Postaramy się nie patrzeć Endermanom w oczy, to będzie gites. A, jeszcze sobie udało mi się lepszy mieczyk skołować. Tak, raz mi wypadł y, ostrość trójka, sobie zenchantowałem. E, to won. Zenchantowałem i wyszła mi czwórka e, z kowadle. I potem mi wyszła czwórka i odrzut e, i niezniszczalność. Więc mamy już na piątkę, dobra. Mamy wszystko, wszystko mamy, wszystko przygotowane. Ok, let's go. Jak coś zginiemy. O. Dobra. Z tego to musimy mieć. Ok. E, dobra. Tak, moi drodzy. Dajcie mi troszeczkę tego. Troszeczkę śnieżek. Ok. Sobie będę co jakiś czas kminił. Dobra. Wow. Czemu ty mnie bijesz? Czemu ty mnie bijesz, kolego? Weź. Dobra. Mamy dwa. Się uleczmy. O kurde. I to będzie ciężko. Okej, dobra, dajcie mi tu kolejną potkę.
Cyk. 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 Nie ma. Dobra. Staramy się nie patrzeć na endermany. Jak coś będziemy... Nie no, nie ma sensu. Normalnie strzelamy. Jemy, staramy się unikać wzroku endermanów. Pyk. Pyk. Dobra. Sobie weźmy od razu tą regeneracji. Holender utknął. Więc korzystajmy z tego. Gdzie jest jeszcze, moi drodzy? Tam jest, dobra. Ło! Ło! Regeneracja od razu. Won. My sobie na spokojnie. My sobie na spokojnie poradzimy. Spokój. Nie wiem, gdzie ty jesteś. Kurde. Jadu. Lag jeszcze. Świetnie. Oj, masakra, masakra z tymi lagami. Dobra, ja nie mogę głupich tych zestrzelić, no. Padaj. Dobra, zestrzelone. Czy tam? To jeszcze tu jest. Ej, to my potem to zbierzemy sobie. Albo poza odcinkiem sobie ten. Wywołam smoka jeszcze. No won! Gdzie to jest? To gdzieś tam jest? Wiem, że tam jest jedno. Jeszcze w tych kratkach cholernych. E. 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 Dobra. E. Jest tam coś. To jest pytanie. Jest tam. Wyżej. Jeszcze wyżej. Jeszcze. Bardziej w tą. Dostał. Kurde, jeszcze w tych kratkach. Cholera jest.
Ja mam jeszcze powolnego opadania. Wiecie co, my sobie się tam podsadzimy. Po prostu. A najpierw do tego. Trafiłem! Wow. Dostałem kilka serduszek, ale mam regenerację jeszcze. Ja tam nie mogę trafić. Traf tam. Tam coś jest. Mam minuta, dobra. Już nie ma kryształu. Chyba. Ty dziadu. Dobrze, że mam miksturę powolnego opadania. One są wkurzone na tej... Na tego.
Right here, feeling like it's out gear, driving towards the sun. We're the
On już życia nie ma.
feel the wind in my
Kolega życia nie ma.
going nowhere, I swear, like an outlaw on the
Patrzcie, on już się nie ma czym leczyć.
so fun.
Mocny łuk mamy. To możemy kozaczyć teraz do niego. No chodź tu. Ty dziadu kalwaryjski. Jeden. Utknął. Bloga mam. Nie, utknął. Dobra, czekajcie. One się stakują. Dobra, jak się stakują, to jest gitara. Weź ten. Wow! Jak mnie odepchnął. To trochę tego zbierzemy. Wow, dobra. Mam jeszcze na trzy minuty. Pyk.
Told my boss that I'm done. Had no luck with my mom.
Gdzie on jest? Tu, Boże.
Say, what will you do with your life? You know it's How to survive? A cigar in my mouth.
Kurde. Ej, on nie jest łatwy. Tak jak... Bo go dawno nie przechodziłem, więc...
Dangerous, but it's
Więc wiecie. No doświadczony nie jestem.
hold on, don't let go. Running, running low. Keep running.
Wow! Dobra. Cholera, dobra, czekajcie, bo mi się to kończy, więc będę musiał mieć to. Mógłbym jednak wszystkie wziąć. Cholera. Ja nie podbliżać się tak do niego, zapamiętać to. To tutaj, to dajcie mi tu. E, dajcie mi to. Dobra. No rusz się, gościu. Nie mam całego odcinka. Łe, łe, łe. Co ja wam zrobiłem? Kurde. A. Noga się... Staram, kurde ich. Dobra, leży. Dziad jeden z drugim. Dobra, dajcie mi miastowe leczenie i regenerację. Bo to mi się przyda. Kurde, nie jestem przyzwyczajony do starcia z Ender Dragonem. Hmm. O, chodź tu. Ale nie zjeżdżaj na dół, proszę cię. Nie mogę ci trafić. Dobra, kurde. No chodź tu. Render. Kończy mi się ten. Ale się teleportował. Szybko, dobra. Nie mogę go teraz bić. Okej, mamy troszeczkę oddechu smoka. To jest dobrze, na tyle.
Holender, on ma już mniej niż połowę życia. Bijemy go naprawdę już sporo. dwunasta minuta dopiero. A! Dobra, dostał. No chodź tu. Dobra. Nie da rady go teraz bić. Dobra, całe szczęście, że mnie nie wywala daleko. Serce, dobra, mamy więcej życia. Jak coś mamy w pogotowiu enderperły. Więc to na spokojnie. Dostał. Kurde. No chodź tu. Dostał. Pyk. No chodź tu. No i nie mogę go trafić, bo robi uniki dziad jeden. Za dziadysko. Wchodzimy, odchodzimy od portalu. No i się zlagował. Dobra. Wszystko mamy. Wszystko mamy. Wow! Agresor. Laga, laga dostałem. Cholera. No maloła. Czekajcie, teraz możemy brać sobie te. Do pełna. Dobra. E! Zostaw mnie. Zostaw mnie, dziadu. Kolejny.
Dobra, leży. Mikstura leczenia, mikstura regeneracji, gdzie jest tu? Nie bij mnie. Nie bij mnie! Kurde, nie trafiłem go. Nie. Gdzie on jest? Kurde, etki mnie zaraz zabiją. Ostatnia mikstura regeneracji, Holender. Gdzie on jest? Trafiłem! Jest! Jest! Pokonaliśmy go! Pokonaliśmy dziada. Moi drodzy. Cyk, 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 cyk. E, expunio, expuś. Dziękuję za expa. Mieliśmy dwa poziomy, tak? Z tego co kojarzę. Nie mamy jajko. Mamy tam portal do End City. O kurde, dobra, mamy smoczy oddech. Oddech smoka, dobra. Troszeczkę łuk strany jest. Mamy jeszcze trochę potek. Spoko. I co, na, na live'ach będziemy lecieć po elytrę. Pokonaliśmy go w końcu. Dobra. Co, wskakujemy do tego... Nie wiem, jak to można nazwać. Otchłani. I tu tam coś lata. Potem bijemy Withera. To nie? Jajko trzeba właśnie zdjąć. Lecimy z powrotem. Przeszliśmy grę Minecraft. Tyk. Jesteśmy u siebie w domu. No. Pokonaliśmy go w końcu. Okej, oddech smoka, oddech smoka, oddech smoka. Damy to tutaj. Będziemy mogli robić miksturki inne. Damy również tutaj mikstury. Cyk, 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 cyk. Śnieg by był potrzebny, ale nie potrafię nim strzelać. Za cholerę. Dobra, mamy wszystko. Mamy trzynaście enderpearl, a wziąłem chyba osiem. Z tego co kojarzę. Okej. Mamy sześćdziesiąty szósty level, cholera. Ej, możemy zaklinać teraz. Wszystko. Przydałby się lepszy kill-off? Nie, lepsza zbrojka by się przydała. Mamy dwadzieścia jeden diamentów. Weźmiemy sobie to. Lazuryt. I tak. Co by się przydało lepsze?
E, hełm na pewno, na pewno jeszcze spodnie. E, klata by może być, dobra, cały secik uda nam się zrobić. Tak, najpierw hełm. Chyba, nie wiem. E, co w drugiej kolejności spodnie, bo nie ma ochrony żadnej. I buty. Buty są całkiem niezłe, więc klatę zrobimy sobie zamiast butów. Dobra, i idziemy zaklinać. Idziemy zaklinać, co my tu mamy? Odporność na ogień. Ciernie, o, to spoko. Eee, dobra. O, oddychanie, okej. Tu sobie zdejmiemy to zaklęcie. Tym oto urządzonkiem. To jest ochrona, a co mieliśmy tam? Mieliśmy chyba na... Niezniszczalność przed wybuchem. E, nie, ochrona jest, dobra, Boże. Ciernie jest, dobra. Ej, w sumie spoko. Teraz to wystarczy połączyć. E, dajcie mi to, to, to. Nie, butów nie chcę. Chcę hełmik. Odporność na ogień, hełmik. Albo na odwrót. Ej, nie da się na odwrót. Cholera. Ej, to najpierw może klatę sobie weźmiemy. Pyk, dziewiętnaście. Potem lecą spodenki. siedem. Teraz hełmik. Dobra. Mamy już całkiem niezły secik. Całkiem nieźle się prezentuje. Mamy całkiem spoko miecz. Jeszcze by się przydały jakieś tam enchanty. Jednego diamonda zostawiamy sobie. I tak. E, to jest już dwudziesta minuta nagrania, moi drodzy. I co można powiedzieć? Można powiedzieć tak, że podróż do Endu się udała. Następnym razem lecimy sobie, wiecie gdzie? Do End City. A potem sobie będziemy bić Withera. Jest bardzo fajne. Ten netherowa gwiazda będzie. Endermany nas trochę potłukły, ale jakoś wyszliśmy z opresji. Mam już nawet sposób na Withera. Jak prawie nie stracić życia i jak go pokonać. Więc co? Widzimy się, moi drodzy, w kolejnych odcinkach i na kolejnych live'ach. Więc co? Na razie. Cześć. Hej.